Wyobraź sobie, że wchodzisz na górę. Patrzysz i widzisz szczyt. Pytasz przewodnika, ile to potrwa? On odpowiada, to zależy. Jedni wejdą w trzy godziny, inni w sześć, a jeszcze inni w cztery. Ale jedno jest pewne. Już po pierwszych krokach poczujesz, że idziesz do góry. I tak samo jest z terapią logopedyczną dorosłych. Nazywam się Kamil Kijonka. Jestem logopedą, który pomaga dorosłym skutecznie i bez stresu pozbyć się wady wymowy. Uczę, jak mówić wyraźnie, zrozumiale i pewnie. Ile to potrwa? To pytanie często pojawia się na pierwszej konsultacji. Ile zajmie poprawa mojej wymowy? Ile czasu muszę na to poświęcić? To jest bardzo dobre pytanie. I rozumiem, że każdy chce wiedzieć, ile zajmuje taka transformacja. Rok, dwa czy miesiąc. Ale odpowiadam szczerze. To zależy. Czasem wystarczą trzy miesiące, czasem potrzeba pół roku, a czasem tylko miesiąc. Ale jedno mogę obiecać. Już po każdym etapie twoja mowa staje się wyraźniejsza. Zaczynasz słyszeć różnicę i inni też zaczynają ją słyszeć. Chociaż to nie jest najważniejsze. Bo pamiętaj, że robisz to dla siebie. Inni nie zawsze mogą zauważyć twoją przemianę. Jednak jest coś wyjątkowego w terapii logopedycznej dorosłych. Wielu moich klientów mówi, nigdy wcześniej nie miałem zajęć, po których miałbym tak szybkie efekty. I to prawda, bo w logopedii te efekty są namacalne albo nasłyszalne. Bardzo szybko widać, że coś się zmienia. To trochę jak nauka gry na gitarze. Już po każdej próbie słyszysz, że akordy zaczynają brzmieć czyściej. Jeszcze nie jesteś wirtuozem, ale już nie fałszujesz. I to motywuje do dalszej pracy. Tak samo tutaj. Każde ćwiczenie to krok bliżej wyraźnej mowy. Każda sesja to cegiełka do twojego nowego głosu. I to czuć. Ktoś zapyta, skoro można w trzy miesiące, to dlaczego inni potrzebują sześciu albo ośmiu? Bo każdy ma inną drogę. Ktoś deformuje wymowę głosek z jednego szeregu, czyli cztery dźwięki, i po kilku tygodniach widać ogromną poprawę. Ktoś inny przychodzi z wadą, która obejmuje dwanaście głosek, czyli trzy szeregi. I wtedy potrzeba więcej czasu, więcej powtórzeń, więcej cierpliwości. Ale to nie jest wyścig. To nie jest bieg na czas. To twoja droga do wyraźnej mowy. Pamiętam jedną klientkę, która przyszła z obawą, że ja nie dam rady, ja się za wolno uczę, ja nie mam cierpliwości. I wiesz, co się stało? Po trzech miesiącach mówiła, to niesamowite. Nagle w pracy zaczęli mnie inaczej słuchać. Nagle ktoś powiedział, że brzmię pewniej. Nagle poczułam, że mogę więcej. I właśnie o to chodzi. To nie tylko same głoski. To też pewność siebie, odwaga i radość z mówienia.
Więc jeśli zastanawiasz się, ile to potrwa, pomyśl o tym tak. Czy to będą trzy miesiące, czy pół roku, czy nawet trochę dłużej, ten czas i tak minie. A różnica między tobą sprzed terapii i po terapii będzie ogromna. No zresztą, czym jest sześć miesięcy, jeśli mówimy o tym, że przez resztę życia mówisz pewnie, wyraźnie i w sposób, o jakim zawsze marzyłaś, marzyłeś. Tutaj zazwyczaj pojawia się jeszcze jedno pytanie. Jak to się dzieje, że mogę zmienić coś, co robię od zawsze? I dlaczego ten ostatni etap transformacji jest taki ważny u osób dorosłych? Ostatni, czyli automatyzacja. Bo często opowiadam o tym, że ten proces ma trzy etapy. Przygotowanie, praca właściwa i automatyzacja. Opowiem Ci o tym bardzo obrazowo. Wyobraź sobie, że masz dwa umysły. Świadomy i podświadomy. Świadomy umysł logiczny, kreatywny, inteligentny, analizujący. To on myśli, powinnam mówić wyraźniej. Muszę oddychać przez nos. Od jutra ćwiczę głoskę ry. Tylko że podświadomy umysł to zupełnie inna liga. To programy, nawyki, automatyzmy. I teraz uwaga. Podobno większość naszego dnia to podświadomość, czyli tylko około dziesięć procent to decyzje świadome. Czyli większość rzeczy, które robimy, dzieje się automatycznie. Dlatego zmiana może wydawać się trochę trudna na początku, bo próbujesz zmienić automatyzm samą logiką. Każda umiejętność, nauka prawidłowej wymowy głosek, reedukacja oddechowa, również mówienie pewnym głosem przechodzi przez cztery etapy. Nie wiem, że nie umiem. Wiem, że nie umiem. Umiem, ale muszę o tym myśleć. Robię to automatycznie. To jak jazda samochodem. Na początku sprzęgło, gaz, skręt, tu lusterko. O nie, zgasł. A po latach? No, jeszcze kawę poproszę. I dokładnie tak samo działa mowa dorosłego. To jak mówisz dziś, to twój automatyczny program, a terapia zmienia go na nowy. Wiesz, co jeszcze tworzy twój głos? Przekonania. To jest temat, który zmienia ludzi, zmienił też moje życie. Bo przekonania to, to już za późno, yy, tak, ja już tak mam, mówię tak od dziecka, zawsze sepleniłam, nie mam talentu, to głupie, że idę do logopedy po trzydziestce. To są programy. Nieprawdy. Przekonanie działa jak filtr. Jeśli wierzysz, że nie dasz rady, twój mózg będzie działał tak, jakby miał ci to udowodnić. Ale jeśli zaczniesz wierzyć, że możesz, nagle pojawią się rezultaty, motywacja, konsekwencja i luz.
I ostatni wątek na dzisiaj to pewność siebie. Pewność siebie to nie osobowość, to trening. To jest ulubiona część wszystkich moich klientów. Bo kiedy uczysz się nowej umiejętności, na przykład kierowania języka, oddechu, wydłużania samogłosek, mówienia wolniej z pauzami czy wyraźniejszej artykulacji, to nie tylko zmieniasz mowę. Zmienia się twoja pewność, obecność, energia, mowa ciała. I wtedy mówisz, o wow, ja naprawdę mogę mówić inaczej. A jak mówię inaczej, to czuję się inaczej. Ale nie byłbym sobą, gdyby nie było jakiegoś zadania. Ćwiczenie na dziś. Jedno z najlepszych na zmianę. Weź kartkę i zapisz, jakie przekonanie trzyma cię w starym wzorcu. I pod spodem, jakie przekonanie chciałbyś, chciałabyś mieć zamiast tego. Na przykład, to już za późno na pójście do logopedy. Każdą umiejętność mogę zmienić, jeśli wejdę w proces. Tak już mam. To, co robię automatycznie, mogę przepisać. Nie dam rady. Krok po kroku będę coraz lepszy. To jest pierwszy krok do aktualizacji twojego systemu operacyjnego. Zmiana zaczyna się od techniki i umysłu. Dziękuję, że tu jesteś, dziękuję, że słuchasz, dziękuję, że pracujesz nad sobą. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, zanim pomyślisz po staremu, zatrzymaj się, bo właśnie wtedy zaczyna się zmiana. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków o mowie dorosłych. A dzięki temu pomagasz promować logopedię dla dorosłych. A to ogromna sprawa. Jeśli chcesz popracować indywidualnie, w opisie tego filmu znajdziesz link do konsultacji. I koniecznie wpadnij na mój Instagram Kamil Kijonka. Tam codziennie pokazuję, jak wygląda realna praca nad głosem dorosłych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.